Rocznik osiemdziesiąty trzeci i tutaj taką informację miałam, absolwent dziennikarstwa oraz American Studies na Uniwersytecie Jagiellońskim.
To prawda, to prawda. Jestem magistrem American Studies.
Pięknie.
Udało się.
W dwa tysiące szóstym roku zadebiutował powieścią Zrób mi jakąś krzywdę i w kolejnych latach wydał Radio Armagedon, Instytut, Zmorojewo, Świątynia oraz Ślepnąc od świateł.
Zgadza się.
Tak. Jeszcze jakieś opowiadanie czytałam erotyczne, ale to w antologii było.
Tak, ale to chyba mówi pani o takim opowiadaniu w, w takiej antologii, e, którą wydało wydawnictwo Powergraph. Tak, mogła być taka sytuacja.
Pożądanie chyba i tytuł.
Mogła, tak, mogła być taka sytuacja.
Chciałabym zacząć od tego porównania do Stephena Kinga w, w, w folderze.
To jest straszne.
To jest straszne. No właśnie byłam ciekawa, czy, czy to jest takie no, nobilitujące, czy to jest uciążliwe.
Nie, to jest... Nie, ponieważ jakby to było tak. Ja w życiu się już nie dam porównać do Stephena Kinga. Nigdy na to nie pozwolę. Uważam, że jakby to jest jakby porównywanie jakiegokolwiek autora do y, najlepiej sprzedającego się autora popularnego na świecie, a jakiegoś lokalnego autora z Polski zwłaszcza, jest po prostu chęcią wykopania temu autorowi bardzo głębokiego grobu i przykrycia go dużą warstwą ziemi. E, to było tak, ja wydałem książkę Instytut, która być może za jakiś czas ukaże się wznowiona i mocno poprawiona i przeredagowana w moim obecnym wydawnictwie Świecie Książki. E, wydałem, wydałem tę książkę w wydawnictwie Znak, z którym się rozstałem potem w bardzo nieprzyjemnych w ogóle jakby okolicznościach, a jednym z powodów tego rozstania było właśnie to, że ja nie miałem absolutnie żadnego wpływu na po prostu jakąkolwiek na przykład na szatę graficzną książki, a i na to, co na tej książce będzie napisane. I o tym, że jestem polskim Stephenem Kingiem, dowiedziałem się wtedy, kiedy ja wydrukowaną książkę wziąłem już do ręki. I no, postawiono mnie w takiej brzydkiej sytuacji, po prostu się strasznie wkurzyłem, nie pozwoliłbym niczego na, do niczego takiego, bo y, ja wiedziałem od początku, że będzie to co najwyżej źródło niepotrzebnych docinków, no bo jakby wydaje mi się, że normalna osoba, która nie wie, kim jest y, Jakub Żulczyk, wzięła sobie wtedy tę książkę do ręki w księgarni i zobaczyła sobie na okładce napis Polski Stephen King, to pewnie sobie pomyślała w ogóle, co to jest za gość, mu się chyba kompletnie już w dupie wszystko przewróciło, nie? I no i po prostu ta sytuacja z tym polskim Stephenem Kingiem nauczyła mnie tego, aby po prostu w pracy z wydawcą Pilnować tego, co będzie napisane na okładce książki. I to była taka bardzo duża lekcja. Natomiast był też oczywiście cały dowcipny aspekt, ponieważ ja kiedyś pojechałem na konwent taki fantastyki do Wrocławia i planowaliśmy tam zrobić, nie doszło te, do tego spotkania, ale planowaliśmy tam zrobić wspólne spotkanie czterech polskich Stephenów Kingów z Łukaszem Orbitowskim. Ja, na tym spotkaniu miałem być yy, s, yy, ja, Orbitowski, Stefan Darda, taki autor horrorów, który też jest nazwany polskim Stephenem Kingiem, był nazwany. Miał być na nim Zygmunt Miłoszewski, który wtedy jeszcze, bo to było parę ładnych lat temu, napisał chyba wtedy jedną książkę dopiero, była to jego pierwsza książka Domofon, która była horrorem i też na okładce tej książki Miłoszewski miał napisane, że jest polskim Stephenem Kingiem, ponieważ był autorem wtedy debiutującym i też pewnie nie pomyślał, że różne bzdury mogą być na okładce napisane. Także planowaliśmy taki tournée w ogóle, bo planowaliśmy tym pieniądze zarabiać w pewnym momencie, żeby zrobić takie tournée, że zamiast jednego Stephena Kinga oryginalnego pojedzie w Polskę czterech polskich Stephenów Kingów i będą tak, prawda, sobie jeździć po spotkaniach autorskich. Nic z tych planów nie wyszło i to chyba tyle z tym Stephenem Kingiem, którego gdzieś tam tak naprawdę bardzo lubię, tylko że nie przeczytałem żadnej jego książki od lat yy, jakichś czternastu. Ale kiedy czytałem go na przykład w wieku lat nastu, to czytałem go, pamiętam, pasjami.
I tak powtarzamy tego Stephena Kinga w każdym folderze.
Mhm.
I tu w Świdnicy, i w pretekstach.
To dobrze, że nie zajrzałem do folderu.
No właśnie byłam ciekawa.
Do, na plakatach też jest. Jest w ogóle pewnie moje, moje, moje pewnie jest postać Stephena Kinga z moją twarzą.
To jeszcze być jak Stephen King, czyli...
Proszę. Może napiszę taką książkę, Być jak Stephen King. Jakub Żulczyk, Być jak Stephen, będzie tytuł mojej autobiografii, która powstanie za dwadzieścia lat. Być jak polski Stephen King.
Ja jestem też, bo zaczęliśmy o wydawnictwach, o twórczości. Jestem ciekawa, jakbyśmy mogli się tak cofnąć w czasie do pana debiutu i jakby pan mógł nas przeprowadzić przez te wszystkie książki oraz takie decyzje literackie, nie wiem, jakieś takie widzenie przyszłych czytelników, dobór takiej grupy czytelników.
Mhm. O Jezu, ale to pani musi być teraz ak- akuszerem tego przeprowadzenia, ponieważ ja tak po prostu z pamięci nie, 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 nagle nie, nie jestem w stanie zrobić takiego wykładu na temat po kolei mojej, mojej, mojej bibliografii.
Ale to dlatego takie w, w zarysie, bo pomyślałam, że pana dorobek jest bardzo zróżnicowany i to jest bardzo duży atut, tak uważam. Dowód też na wszechstronność i panowanie nad formą. Więc jestem ciekawa, jak to przebiegało, Dlaczego akurat zmiana na przykład na horror dla młodzieży, bo tak, tak wyczytałam.
Znaczy mi się wydaje, że wszystkie te moje książki, one gdzieś tam są tak naprawdę spójne i wszystkie mieszczą się w jakiejś tam tak naprawdę w, jed-, w jednym jakimś tak naprawdę, są jedną taką rodziną, one gdzieś są ze sobą wszystkie spokrewnione. E, oprócz, wydaje mi się, właśnie Zmorojewa i Świątyni, tej, tych, tych dwóch książek, które napisałem dla naszej księgarni, e, które były, z którymi historia była trochę inna, ale zaraz do, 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 do tego dojdę. Natomiast wydaje mi się, że Zrób mi jakąś krzywdę, Radio Armagedon, Instytut i Ślepnąc od świateł, to gdzieś są takie książki, które, mm, które są gdzieś tam jakąś emanacją tego samego mojego pomysłu na pisanie, który wciąż mam, czyli zakładania jakiegoś kostiumu, powiedzmy, powieści gatunkowej, jakiejś konwencji, romansu, powieści thrillera, jakiejś powieści sensacyjnej, może horroru, ale zakładania go po to, aby gdzieś tam tę konwencję trochę się nią pobawić, trochę ją rozsadzić, a trochę tak naprawdę opowiedzieć o, że tak górnolotnie powiem, opowiedzieć o współczesności i może opowiedzieć trochę o człowieku w tym współczesno-, w tej polskiej współczesności niedaleko gdzieś obok, tak? I bo, bo to mnie, to mnie przede wszystkim najbardziej jako autora interesuje. Pewien, jakby, jakby to powiedzieć, zeitgeist, jakiś człowiek złapany w tym zeitgeistie i po to gdzieś tego kostiumu gatunkowego w tych, w tych książkach używam. Mam nadzieję, wydaje mi się, że z książki na książkę coraz lepiej, tak? Bo wydaje mi się nieskromnie, że jestem autorem jednak rozwijającym się w jakąś, w jakąś stronę dobrą. Natomiast ze Zmorojewem i Świątynią, które rzeczywiście są inne, bo, bo to są takie książki naprawdę stuprocentowo gatunkowe, które po prostu są celowo gatunkowe, tak? Jakby, które nie były żadnym tutaj, yy, ich ideą było to, aby napisać po prostu taką klarownym, przezroczystym stylem powieść taką po prostu gatunkową dla młodzieży, fantastyczną i tak dalej. No i pomysł na, ten, na tę książkę wziął się z tego, że ja wtedy miałem, to było parę ładnych lat temu i to już z pięć sześć lat temu, i ja wtedy akurat miałem taką dużą, która już mi trochę minęła, dużą taką obsesję takiego warsztatu pisarskiego, takiej powiedzmy stolarki pisarskiej, takiej w ogóle, że ja wtedy po, myślałem trochę, miałem taki moment myślenia o literaturze taki bardzo warsztatowy, taki pomysł, tak jak na przykład jak teraz czytam wywiady z takimi bardzo poczytnymi polskimi autorami, którzy piszą kryminały, na przykład, nie wiem, na przykład, nie wiem, z Katarzyną Bondą przeczytałem wywiad i ona opowiada takie rzeczy, że właśnie o tym warsztacie, o, o i tak dalej, i tak, i tak, i, i o, o tej strukturze i tak dalej, i tak dalej. I ona, wydaje mi się, jest tym dużo lepsza ode mnie i... A, a ja wtedy właśnie akurat tak, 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 takie, takie miałem podejście. I w, akurat w tym moim, w tej chwili, kiedy ja tak, tak, tak myślałem, pojawiła się, pojawił się po prostu telefon od wydawnictwa Nasza Księgarnia.
Czy ja bym nie chciałbym takiej książki napisać, więc to była taka trochę książka napisana na zlecenie, w czym moim zdaniem nie ma nic złego, bo czasami z takich rzeczy napisanych na zlecenie robią się czasami bardzo rzeczy wychodzą bardzo fajne. Nie mówię akurat o tym, że Zmorojewo jest jakieś bardzo fajne, bo to jest akurat czytelnicy muszą to ocenić, no ale na przykład Azyl Faulknera, jedna z jego najlepszych powieści, też była po prostu tak naprawdę powieścią groszową napisaną na zlecenie, bo Faulkner tam nie miał za bardzo pieniędzy i, i, i wyszła mu jego jedna z jego, jego najwybitniejszych, najwybitniejszych książek. No, no i to Zmorojewo właśnie było efektem takiego, takiego zlecenia z wydawnictwa, zlecenia tej propozycji, tak, takiej po prostu, którą ja wtedy z wielką chęcią przyjąłem, bo chciałem się w czymś takim sprawdzić. Jakby, czy ja rzeczywiście dam radę, nie? Napisać taką rzetelną, dobrze skonstruowaną, fantastyczną powieść dla młodzieży, idealnie mieszczącą się w tym, w tym gatunku, nie mającą żadnych jakichś tam odjazdów językowych, narracyjnych, jakby czy ja siebie sam utrzymam w takiej, w takim, w takim kieracie. Jakby sam sobie założę takie lejce i wydaje mi się, że przynajmniej w przypadku pierwszej części tej, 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 tej dylogii, nieskończonej trylogii w sumie, to, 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 się, to, się, to się trochę udało. I rzeczywiście te książki są takimi, takimi, takimi wyłomami trochę.
A jeszcze przed debiutem, jak to było? Bo to był bardzo wczesny debiut, to imponujące jest dosyć, dwadzieścia trzy lata.
No nie aż tak wczesny, bo niektórzy tam wcześniej, no już tak wtedy, no Dorota, tam Mirek Nahacz, no to do, w porównaniu do nich to już byłem taki idiot, jak debiutowałem, no bo miałem lat dwadzieścia tam trzy, a oni mieli tam po osiemnaście czy po dziewiętnaście.
Pomijając Masłowską, to...
Eee, de, mój debiut przyszedł w ogóle znienacka, bardzo, bardzo. To w ogóle była taka historia, że ja sobie coś tam pisałem. Pisałem sobie różne opowiadania, pisałem sobie różne kawałki, ale ja w ogóle bardzo robiłem to nieśmiało, ja się bardzo tego pisania bałem. I w ogóle nie traktowałem go poważnie. I ja w ogóle pamiętam, że jak miałem dwadzieścia lat, na przykład dwadzieścia jeden lat, to ja chciałem być yy, dziennikarzem. No tak w ogóle ja sobie nie wyobrażałem nawet, że będę miał jakieś książki opublikowane i tak dalej, i tak dalej. Nie było to przynajmniej jakimś moim marzeniem, bo mi się wydawało to marzeniem zupełnie nierealnym. Ale pisałem jakby, nie? I pisałem dużo, ale trzymałem to tak przy orderach trochę. Wrzucałem jakiegoś bloga, wrzucałem tam jakieś tam fragmenty na tego bloga, ale to, to, to w ogóle jakby było jakieś takie, takie kompletnie, kompletnie ślamazarne. I wtedy była taka historia, że... Yy, bo ja też bardzo dużo pisałem jako dziecko, jako nastolatek. I pisałem bardzo dużo praktycznie chyba do piętnastego, szesnastego roku życia. Pisałem jakieś tony opowiadania, jakieś opowiadania, jakieś bajki, jakieś w ogóle Jakieś krótkie prozy.
Ale, ale co to było? Jakieś... Jak, jak to?
Ja mam gdzieś na przykład całą powieść, którą napisałem na maszynie w wieku tam dwunastu, trzynastu lat na przykład, nie? To była powieść jakaś tam kryminalna, inspirowana filmem Barton Fink, że główny bohater jakiś tam miał potem, był jakimś detektywem z rozdwojeniem jaźni czy coś takiego. Ja to oczywiście to wszystko opowiadam z takim w ogóle przymrużeniem oka, bo jestem, bynajmniej nie mam takiej, takiej czelności jak na przykład autor Pilipiuk, który normalnie jako swoją kolejną książkę opublikował powieść, którą napisał w wieku lat dwunastu. Um, no i pamiętam taki moment, że ja miałem chyba tam lat już dwa i pisałem te kawałki, tak pisałem, komuś pokazywałem trochę, nie? I w pewnym momencie pokazałem yy, dziewczynie, z którą wtedy byłem, te rzeczy takie właśnie pisane, jak miałem dwanaście, trzynaście, czternaście lat na maszynie, wtedy jakąś w ogóle sztukę teatralną wtedy napisałem. I ona w ogóle, kurczę, wiesz, jakby... O, i ona powiedziała wtedy coś takiego, że słuchaj, skoro ty to robisz od momentu, jak nauczyłeś się pisać w ogóle, bo to nauczyłem się pisać w wieku lat pięciu czy sześciu, już wtedy jakimiś kulfonami pisałem jakieś pierwsze tam opowiadania o wikingach i tak dalej, i tak dalej. Powiedziałem, to może to jest rzeczywiście to, co ty powinieneś robić, nie? Może to jest, to, to jest jakieś coś, czym ty się powinieneś w ogóle jakby zajmować. I na to się nałożyło to, że ja miałem na studiach taką panią wykładowczynię od reportażu na studiach dziennikarskich, znaczy w ogóle pracowni dziennikarskiej. I ona kiedyś mówi, powiedziała, żeby przynieść jakiś tekst prozatorski. I ja przyniosłem jakiś taki tekst prozatorski, jeden z tych, które wtedy jakoś tam takich krótkich powstawały i ona wtedy powiedziała, no pan koniecznie powinien się tym zająć. No i jakby te dwa bardzo nieśmiałe i takie w sumie śmieszne z perspektywy czasu, takie bardzo za- zabawne i niewinne przesłanki doprowadziły do tego, ja po raz pierwszy w życiu tę historię w taki dokładny sposób opowiadam, muszę się przyznać, proszę państwa. Doprowadziły do tego, że wysłałem y, jakieś tam swoje kawałki do pisma Lampa. Bez jakby żadnej w ogóle tam nadziei, że ktokolwiek mi odpisze, że, że cokolwiek tam się po prostu jakby z tym zadzieje i tak dalej, i tak dalej. I po dwóch miesiącach dostałem odpowiedź. Jakby od, yy, od Marka Włodarskiego, który wtedy w piśmie Lampa pracował, że w ogóle oni to opowiadanie opublikują, ale ja muszę zrobić je dwa razy dłuższe. Powiedziałem, aha, no dobrze, więc zrobiłem je dwa razy dłuższe. No i wtedy napisał już sam Dunin-Wąsowicz, napisał, dobrze, chłopie. On wtedy zwracał się do mnie, pamiętam, per chłopie. Dobrze, chłopie, to opowiadanie jest dobre, ja je opublikuję w Lampie. No i dla mnie to po prostu było jakby takim wstrząsającym doświadczeniem, że w ogóle to coś, co ja robię, jest, nadaje się do druku, a do tego jeszcze nadaje do druku w piśmie Lampa, które było wtedy bardzo poważną taką instytucją, bo to był taki heyday pisma Lampa, tak? Które wtedy właśnie było po Pawiu Królowej, jakby ono było w każdym Empiku i ono było taką wtedy rzeczywiście siłą kulturotwórczą to pismo.
No i potem, jak już to opowiadanie zostało, ten numer poszedł do druku, ja pamiętam, że byłem wtedy u rodziców, byłem wtedy u rodziców w Nidzicy, tam gdzie mieszkają moi rodzice, i to, to było lato, był chyba lipiec, i zadzwonił do mnie Paweł Dunin-Wąsowicz. I powiedział do mnie tak. A to była godzina dwunasta, nie wiem, ja miałem iść z ojcem na rower w ogóle, pamiętam wtedy, to, w ten dzień. I zadzwonił do mnie i mówi tak: chłopie, słuchaj, byśmy jakąś książkę ci wydali. Mówi, przyjedź może do Warszawy, to pogadamy na to, coś o tym, nie? Kiedy możesz przyjechać do Warszawy? A ja taki w ogóle zbaraniały, tak trzymam ten telefon i mówię, wiesz co, za godzinę mam jakiś autobus, to mogę w sumie być za trzy godziny w Warszawie, nie? Po prostu i on mówi, no to wskakuj, mówi, to już tam na imprezę pójdziemy, nie? Mówi, u Mirka Nahacza się przekimasz, nie? To wtedy akurat Mirka Nahacza poznałem. No i wtedy, i było, i pamiętam ten moment, że coś moja matka mnie woła, coś tam, że obiad jest, czy coś takiego, żebym zszedł na obiad. On mówi, nie, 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 jadę do Warszawy w ogóle, nie idę na żaden obiad. On mówi, do Warszawy? Po co ty jedziesz do Warszawy? Ja mówię, bo mi wydadzą książkę, nie? A moja matka mówi, co? A ja w ogóle wybiegłem z tego domu, wziąłem torbę i pobiegłem na autobus do Warszawy, przyjechałem, spotkałem się z Duninem. Poszedłem z nim na imprezę, upiliśmy się strasznie i pamiętam do dzisiaj, że Dunin tak siedział obok mnie na kanapie w mieszkaniu Doroty Masłowskiej, tak się kiwał i mówił, ale ty się tak nie ekscytuj, bo to wszystko będzie źle, bo to w ogóle nic się nie uda, bo w ogóle się tak twoja książka nie sprzeda i w ogóle ty się tak nie podniecaj, młody, no. I tak to, i, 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 i tak to, tak to wszystko się stało. No a reszta jest już jakąś tam <laughs> moją historią, no.
Chciałam powiedzieć, jaka piękna historia, no, do tego momentu właśnie tego ostatniego zdania. <laughs> Chociaż historia jest piękna, no nie ma co ukrywać.
Tak, no, znaczy, a, niuans, niuans jeszcze był taki, że ja w ogóle chciałem, żeby on jako moją pierwszą książkę wydał Radio Armagedon.
A, czyli ona gotowa była już wtedy.
E, nie, w ogóle nie była gotowa, ale ja już chciałem, żeby ona była moją pierwszą książką. Przyjechałem do niego i mówię, słuchaj, mam taki pomysł, mam taką książkę o takim zespole w ogóle młodzieżowym, który tu coś tam robi, rozwala, w ogóle robi bunt, to w ogóle uważam jest super pomysł i ten, i zróbmy z tego moją pierwszą książkę. A on powiedział wtedy, Dunin, do mnie, ty nie bądź taki wyrywny. Mówi, fajne napisałeś opowiadanie, to o tym chłopaku, to w ogóle napisz książkę całą o tym chłopaku, co się zakochuje w dziewczynie. Ja mówię, nie, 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 musimy napisać Radio Armagedon. Ale mówi, zaufaj mi, napisz tę książkę o tym chłopaku, ja chcę wiedzieć, co jest dalej. Mówi, tę książkę ci wydam, a z tym Radio Armagedon poczekamy. No i ja przespałem się tym dwa dni i powiedziałem, no dobra, okej, no to napiszmy tę książkę. I napisałem Zrób mi jakąś krzywdę wtedy. I pamiętam, że pisałem tę książkę w jakiejś takiej totalnej euforii i ekstazie po prostu. Jakby i, i, i do dziś uważam, że to był jakiś niebywały fuks, że ja po prostu napisałem swoją pierwszą książkę, pierwszą książkę, mój debiut napisałem, mając już w kieszeni umowę na wydanie tej książki. To mogło być bardzo demoralizujące w ogóle, uważam, nie? I bardzo takie, to się mogło źle skończyć, ale dzięki Bogu skończyło się dobrze. Wydaje mi się, że to by się źle skończyło wszystko, gdyby ta książka się bardzo dobrze sprzedała.
To gdyby ona na przykład była bestsellerem wtedy, gdyby na przykład jej się sprzedało tam kilkadziesiąt tysięcy egzemplarzy, to wtedy mogłoby to się, jak patrzę na siebie z tamtego okresu, to mogłoby się naprawdę to źle skończyć, ale dzięki Bogu Zrób mi jakąś krzywdę miało umiarkowane recenzje, sprzedała się słabo i to pierwsze wydanie przynajmniej, bo w sumie ta książka nie wiedzieć czemu sprzedaje się do dzisiaj. I, I był to po prostu dobry, dobry początek, zamiast takiego wybuchowego początku jakiegoś i zamiast, podejrzewam, zaraz wybuchowego końca.
Już wspomnieliśmy Warszawę i w najnowszej książce Ślepnąc od świateł ja widzę tę Warszawę tak dwutorowo, właściwie jednotorowo do czwartku, dwutorowo od czwartku.
Mhm. Aha, ciekawe.
Najpierw, tak, to jest związane z przyjazdem Agnieszki Kłos tutaj do Świdnicy w ramach festiwalu. I początkowo widziałam tę Warszawę jako taki rodzaj dżungli, zwłaszcza tę nocną Warszawę, bo, bo ta dzienna jest w książce brzydka, ona jest porównywana do starej, nudnej kobiety, a ta nocna dopiero zaczyna żyć i miałam ciągle wrażenie, że oglądam taki film na Discovery o nocnych drapieżnikach.
Mhm. Mhm.
Natomiast od przyjazdu Agnieszki Kłos doszedł mi jeszcze ten drugi tor. Ona dużo opowiadała o naturze wokół obozu Auschwitz-Birkenau i o tym, że ta natura sprzyjała niejako zbrodniom. I tutaj też pomyślałam o Warszawie jako mieście, które być może sprzyja, gdzieś przykrywa te działania bohaterów, pomaga im.
Mhm. I chodziło o naturę w sensie jakiejś takiej naturę, w sensie uwarunko, uwarun...
Drzewa, jakieś tam
Aha, tak, tak, rozumiem, rozumiem, rozumiem. I czy ta nocna Warszawa też sprzyja...
sprzyja tym bohaterom, te, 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 tym no, przestępstwom w jakiś tam sposób.
No noc w ogóle chyba sprzyja przestępc- przestępcom.
Noc. Mhm.
Tak mi się wydaje. Um, to jest tak, że jakby najczęściej powtarzanym pytaniem po, po Ślepnąc od świateł było to, czy ta Warszawa w tej książce jest tylko taka. Dlaczego pan widzi tę Warszawę właśnie tak? Ja nie widzę tej Warszawy tak. Jakby cieszę się, że to pani zauważyła, że ta książka jakby z gruntu rzeczy nie aspiruje do bycia jakimś portretem tego miasta pełnym, jakąś taką w ogóle, nie chcę być żadną lalką ani żadną taką powieścią, że tak powiem, pokazującą ten organizm miejski w takiej szerokiej, wielowarstwowej panoramie, tylko ona jest bardzo wycinkowa, a ta wycinkowość wynika chociażby z tej optyki bohatera, tak? Bo ta kamera jest trochę ustawiona w jego oku, a jego oko jest otwarte dopiero nocą. Jest to człowiek, który w momencie, kiedy jest to normalne życie, takie normalne życie, które dotyczy większości ludzi, ten człowiek po prostu wtedy śpi. I nie ma z tym życiem za wiele wspólnego. I dopiero kiedy wchodzi w jego, jego świat, zaczyna się nocą. I on dopiero on tylko tę nocną warstwę jest w stanie tak naprawdę opisać. Ehm, I porusza się w cieniu, porusza się w tej krainie cienia, tak? Porusza się w tej krainie niedopowiedzenia, schowania i tak dalej. Widzi wyraźnie wszystko to, co jest schowane. Eee, I na pewno ta noc, ale tylko, tylko tutaj chyba mówimy o czymś uniwersalnym, bo to nie, to tak naprawdę to, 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 to nie jest w ogóle jakby specyfika Warszawy, tylko to jest specyfika każdego większego miasta. Co się dzieje ślepnąc od świateł, specyfika każdego miasta, do którego prze, przyjeżdżają ludzie z innych, mniejszych miast, aby zmienić swoje życie i miasta na tyle dużego, aby wytworzyły się w nim pewne już skomplikowane siatki zależności i tak dalej, i, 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 i tak dalej. Miasta na tyle dużego, aby opłacało się w nim na przykład sprzedawać kokainę, tak? Jakby to, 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 to jest ta, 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 ta wycinkowość, ale wydaje mi się, że to jest jakby naturalna, naturalne oblicze, jedno z naturalnych oblicz każdego większego organizmu miejskiego na, na świecie, nie licząc może, nie wiem, Phenianu.
Czy to są takie zwierzęta? Dzikie zwierzęta?
Hmm. Mi się w ogóle wydaje, że człowiek jest po prostu zwierzęciem.
Drapieżnicy.
Ja noszę w sobie takie głęboko schowane przekonanie, niespecjalnie może oryginalne, ale, ale wydaje mi się, że bardzo wiele rzeczy w naturze ludzkiej wynika po prostu z czysto zwierzęcych instynktów i bardzo wiele, większość rzeczy jest nim absolutnie podporządkowana. I w duchu wierzę w pewną taką po prostu zwierzęcą bezwzględność natury, natury ludzkiej i że pole w człowieku do bycia dobrym, szlachetnym, światłym jest dosyć ograniczone i takie jest ściśnięte pomiędzy różnymi instynktami i popędami, tylko że pewnym obowiązkiem człowieka jest to miejsce poszerzać i, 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 i jednak, i jednak rozpychać, tak? Jakby ja wierzę w taką, taką, taką jednak świecką moralność. Także, ale to zwierzętami jesteśmy, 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 jesteśmy wszyscy, no jakby... A, a dowodem chyba na to podstawowym, ja teraz opowiadam takie banały, no wydaje mi się, że wystarczy poczekać chyba do momentu, w którym na przykład bardzo... poczekać taki moment, w którym na przykład bardzo nam się chce jeść, albo bardzo nam się chce spać, albo bardzo nam się chce siku, albo bardzo nam się chce uprawiać seks i poobserwować siebie przed zaspokojeniem tego popędu, poobserwować siebie przez chwilę podczas niego, ile tak naprawdę bylibyśmy, co jesteśmy w stanie zrobić, aby ten popęd jak najszybciej zrealizować. Także, także jesteśmy po prostu, jesteśmy, jesteśmy, jeste, jest, jesteśmy, jesteśmy zwierzętami, co nas nie zwalnia trochę z obowią- obowiązku z jakiejś tam walki z tym. Tak mi się wydaje, że tutaj spróbuję wyłożyć tę swoją taką prościutką, trochę dresiarską filozofię.